Siema, tu Marcel! Wstawaj, wstawaj! Trzeba to auto umyć!
Szefie, później, nie chce mi się.
Co za leniwy pracownik, zaraz go obudzę. Wstawaj, wstawaj!
Szefie, już wstałem, już wstałem.
No, wstawaj! Musimy umyć tą ciężarówkę.
Okej, szefie, okej, już idę, idę.
Okej, włącz wodę.
Okej, szefie, odkręcam. Szefie, to jest
Okej, gotowe. Tak, słucham.
Dzień dobry, Marcelek, czy ty masz myjnię?
Tak, i to najlepsza myjnia w okolicy.
To świetnie, a czy umyjesz nam parę autek?
No dobra, a które to autka?
A te tutaj.
Co, aż tyle?
Tak dużo autek? Szefie, nie damy rady.
Prosimy, prosimy, jak się wam uda, to mamy dla was super niespodziankę.
Jaką niespodziankę?
A taką, zobaczcie tam. Mamy dla was mnóstwo magazynów Mini Mini Plus z super dodatkami i 44 koty.
Ale fajne, tu są sasetki z fajnymi zwierzątkami. Zgadzamy się.
Wow, szefie, to wygląda super. Okej, zgadzamy się.
Okej, to bierzemy się do roboty.
O, to super, to my tutaj sobie siądziemy i poczekamy.
O nie, szefie! Ale brudny motor.
Ja.
Yeah, boy!
Okej, następne. Okej, zrobię sobie chwilę przerwy. Pracownik, umyj kolejne.
Okej, szefie, już się robi.
Dziewczyny, a może otworzymy już jedną tą gazetkę?
No nie wiem, auta nie są jeszcze wszystkie umyte.
Damy radę, pracownik teraz myje, mam przerwę, może otworzymy jedną.
Okej, w sumie my też jesteśmy ciekawe, co jest w środku. Dobra.
Ale super! Zobaczcie, do magazynu Mini Mini Plus są dodane super dodatki. Na przykład taki latający jednorożec, karty My Little Pony i super figurki.
Ja już się nie mogę doczekać tych figurek. Ich jest bardzo dużo.
Super! Jest ich aż 12. Dobra, otwieramy.
Dobra.
Ale super piesio! Ale on jest miły w dotyku, taki zamszowy, super.
Ej, no, ale słodziak.
Mega!
No opłacało się przyjąć to zlecenie na mycie aut. To jest super!
No! Ale super karty!
Ale mega, My Little Pony.
No!
Zobaczcie na to.
Super! Okej, teraz zobaczymy, co jest w środku magazynu.
Okej. Ale zobaczcie, labirynt taki.
Super! No! Mega!
Ekstra!
I jak zawsze super konkurs i mnóstwo nagród do wygrania.
Szefie, ale na te auta to będzie za słabe.
Tak, tak wiem! Trzeba użyć innego przyrządu, już idę. To będzie dobre.
Wow.
Podjeżdżaj. Gotowe!
Brawo! Udało wam się, wszystkie auta umyte.
Okej, otwieramy pozostałe prezenty.
Pewnie, że tak, a możemy z wami?
Pewnie, że tak, otwieramy!
Dokładnie!
Super! Ciekawe, jakie teraz trafimy zwierzątka.
No ciekawe!
Tak.
Ale super!
O! Kotek! Ale słodki!
Zobaczcie!
O ja, ale super!
Mega!
Ale super!
Ale super.
Te figurki wyglądają mega, są takie słodkie.
Tak. No.
I takie są fajne w dotyku.
I w ogóle mają piękne kolory.
Zobaczcie, tutaj są naklejki, ale są też inne dodatki. Na przykład takie długopisy, jednorożce latające.
Portfelik.
Tak.
I jeszcze takie saszetki.
Jest to może być taka lampka.
Zobaczcie, co mam, jaki słodki kurczaczek.
Ale mega!
Dotknijcie go.
Dotknij sobie go, ale on jest miły. Ale sweet w ogóle.
This is good!
Zobaczcie, ja mam pieska, ale w innej pozie, on skacze.
Ciekawe, co ja będę miał. Kacuska!
Ale super!
Wow, ale mega!
To są słodkie milusiaki. I jeszcze są takie saszetki. Okej, uwaga. Ale sweet!
Ale mega!
O ja!
Ej, to jest chyba ten.
Tak, to jest ten.
Tak.
Ale słodki piesek.
No.
A teraz 44 koty.
Okej, ale zobacz, jaki super gadżet.
Tak.
Otwieramy. A teraz kociastyczne prezenty. Super! Mam tutaj naklejki, taką bransoletkę i jeszcze taką fajną grę. Teraz zobaczymy, co jest w środku magazynu. Okej, super!
Ale mega.
No. O ja!
O ja!
Zobaczcie, jest konkurs z mega nagrodami. Do wygrania są super fajne chmurkoliny
I ultra piasek.
i jeszcze inne fajne rzeczy.
Ale on jest super.
Yeah, boy!
Okej, teraz otwieramy chmurkolinę.
Tak.
Wow. O ja!
Ale mega, ja już czuję ten jej fajny zapach.
Ale pięknie pachnie ananas.
Ale ekstra.
Mega!
No. O!
Okej, to już koniec tego filmiku. Jak się wam podobało, dajcie łapki do góry i subskrybujcie. Pa!
Pa!
Pa! Pa, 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 pa.
Pa!
Pa, pa, pa.
Pa!